Wetowania ustawy budżetowej. To jest wyłączna domena rządu i parlamentu. Za to jednak i rząd, i wyłącznie rząd i parlament biorą wyłączną odpowiedzialność. To nie jest odpowiedzialność prezydenta. Być może stąd się bierze tak daleko idąca pewność siebie.
I, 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 i panie prezydencie, wspomniał pan może w czasie jednej z tych co, co kilkudniowych rozmów z premierem, że to jest coś na kształt sprowadzenia prezydenta do roli notariusza, bo niby, niby prezydent ma swoją władzę, od, od, odpowiedzialność, obowiązki wobec konstytucji, ale tak naprawdę my już zapisujemy, więc proszę bardzo, ustawa do podpisu.
Nie, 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 to jest kwestia znajomości ustroju państwa. No. Tak jest skonstruowany ustrój w Polsce, że prezydent nie ma wpływu na budżet, na to, jak są wydawane polskie pieniądze, ma wpływ na ustawy, wszystkie, wszystkie inne ustawy. I tu ma wpływ bardzo istotny, polegający na możliwości zastosowania bądź weta, który jednak trzeba wygrać w parlamencie, albo zastosowania wniosku do Trybunału Konstytucyjnego, dla, bo to wynika z faktu właśnie.